Prezydent miasta Marcin Bazylak podpisał zarządzenie w sprawie wyeliminowania plastiku z Urzędu Miejskiego, miejskich jednostek organizacyjnych oraz imprez organizowanych przez miasto.
W jaki sposób Dąbrowa Górnicza walczy z plastikiem?
Wprowadziliśmy właśnie zarządzeniem prezydenta miasta Marcina Bazylaka regulacje, dzięki którym Dąbrowa Górnicza przybliży się do idei miasta wolnego od plastiku. Wprowadziliśmy regulacje, które zabraniają korzystania z plastiku jednorazowego w Urzędzie Miejskim, w miejskich instytucjach oraz podczas imprez organizowanych przez miasto.
Czyli nie zobaczymy ich w przedszkolach, żłobkach?
Również będziemy się starali najpierw zacząć pracę nad sobą od Urzędu Miejskiego. Tutaj będziemy w pierwszej kolejności rezygnowali z foliowych torebek, z foliowych opakowań, z jednorazowych sztućców, jednorazowych kubeczków. Dalej, zgodnie z zarządzeniem prezydenta miasta, będziemy takie regulacje wprowadzać w instytucjach miejskich, również w przedszkolach, szkołach, instytucjach kultury i sztuki oraz sportu.
W jaki sposób zastąpimy te naczynia plastikowe?
Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jaki wpływ jednorazowy plastik ma na nas, na nasze zdrowie, na nasze środowisko naturalne. Jeżeli nie zaczniemy walki z tymi jednorazówkami, które są wszechobecne, to za chwilę zaleje nas ten plastik. Także myślę, że musimy dokonać ten mały krok do przodu i zrezygnować z tego, co jest jednorazowe i plastikowe. Będziemy starali się zastępować te jednorazówki czymś, co ulega biodegradacji bądź jest łatwo przetwarzalne. Skoro mowa o promowaniu, to przede wszystkim nie będziemy używali jednorazowego plastiku w gadżetach miejskich, gadżetach, które promują miasto. Tutaj zrezygnujemy z plastikowych patyczków do baloników, z jednorazówek foliowych. Będziemy je zastępować plastikiem wielokrotnego użytku bądź takim materiałem, który jest łatwo przetwarzalny.
Wszystkie zapisy wprowadzonego zarządzenia były konsultowane z przedstawicielami miejskich instytucji i stopniowo będą wdrażane w miejskich jednostkach.